Joker zabił Bruce'a Wayne'a, a Batman to już tylko skorupa. To nie jest teoria w stylu Joker to alter ego. To jest teoria o śmierci głównego bohatera. Bruce Wayne już nie żyje. Batman to osobowość zastępcza. Joker to głos, który o tym wie. Moment śmierci Bruce'a Wayne'a. Śmierć rodziców to nie trauma. To psychiczna egzekucja dziecka. W tej chwili Bruce Wayne umiera emocjonalnie. Jego umysł pęka, powstaje luka, którą trzeba czymś wypełnić. I wtedy powstają trzy byty. Bruce Wayne to martwy symbol przeszłości. Batman to zimna, kontrolująca maska. I Joker to świadomość prawdy. Ale Joker wie, że to wszystko nie ma sensu. Dlatego Joker śmieje się z planów Batmana. Sabotuje ratowanie Gotham, łamie czwartą ścianę, mówi wprost o żarcie. Bo to jest żart. Miasto nigdy nie będzie uratowane. Przestępczość nigdy nie zniknie, a Batman nigdy nie wygra. Joker to jedyny, który zaakceptował bezsens. Dlaczego Joker ciągle prowokuje Batmana? Bo chce jednego. Żeby Batman przestał udawać. Joker nie chce go zabić. On chce, żeby Bruce zobaczył prawdę. Nie jesteś bohaterem. Jesteś dzieckiem, które nigdy nie wyszło z tamtej alejki. A dlaczego Joker zmienia wygląd, historię i osobowość? Bo Joker nie ma stałej formy, nie ma przeszłości, nie ma ciała. Jest myślą, która przybiera różne maski. Dlatego raz jest klaunem, raz gangsterem, raz filozofem, a raz demonem. Tak działa głos w głowie. Najmocniejszy dowód? Cóż, zauważ, Joker nigdy nie wygrywa fizycznie. Zawsze wygrywa psychicznie. Po każdym starciu Batman jest gorszy. Bardziej brutalny, bardziej odczłowieczony, bardziej jokerowy. Joker nie niszczy Batmana. Joker go tworzy. A Batman to próba zapomnienia. Joker to pamięć. Batman to iluzja kontroli, a Joker to akceptacja chaosu. A Bruce Wayne? Cóż, on już dawno przestał istnieć. I teraz najważniejsze pytanie. Czy Joker naprawdę jest potworem? Czy tylko prawdą, której Batman nie chce usłyszeć? Bo jeśli Joker to głos w głowie Bruce'a Wayne'a, to każda jego porażka jest kolejnym krokiem w stronę szaleństwa. A może to właśnie Joker ma rację? Może świat Gotham nigdy nie miał zostać uratowany? Może Batman po prostu nie potrafi przestać walczyć z samym sobą?
Jeśli ta teoria zmieniła Twoje spojrzenie na Batmana, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej takich mrocznych analiz z bajek, filmów czy gier, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, żeby nic ci nie uciekło. Napisz w komentarzu: Joker, potwór czy prawda? I pamiętaj, czasem największym wrogiem nie jest ten, który stoi naprzeciwko, tylko ten, który śmieje się w twojej głowie.